To jest coś, co wisi, ma się dużo szans na to. Każdy myśli tylko o tym, jak jest na tych zawodach. Już dochodzi do tego, że jesteśmy na Mistrzostwach Europy i jednak jest taka presja tego, że tu nie chodzi o medal, tu chodzi o kwalifikacje, nie?
Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Jarosiński. Jesteśmy na strzelnicy Śląska Wrocław w trakcie Mistrzostw Polski Kobiet i Mężczyzn, a ze mną i z Państwem jest pani Natalia Kochańska, która będzie nas, Polskę, reprezentować w trakcie Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Dzień dobry. Pani Natalio, zadam może banalne pytanie, ale jak to się zaczęło, że pani strzela?
Dzień dobry. No, wszystko się zaczęło w podstawówce. W szóstej klasie właśnie moja podstawówka miała takie urozmaicenie, że jeden WF mieliśmy na strzelnicy, żebyśmy poznali ten sport. No i właśnie poszłam na ten jeden WF i bardzo mi się spodobało. Też trener świętej pamięci, trener Szmajs wtedy powiedział, że widać, że mam talent do tego. Na pewno chciał mnie zachęcić, wątpię, że było już wtedy coś widać, ale powiedział, że fajnie, jakbym przyszła jeszcze tak na treningi, spróbowała tak na dłuższą metę. No i tak zostałam. Bardzo mi się podobało to, jak w naszym klubie w Gwardii Zielona Góra to wyglądało, jeśli chodzi o jakby naszą grupę karabinową. Bardzo się zżyliśmy, bardzo lubiliśmy ze sobą jeździć na zawody. Więc tak nawet jak nie było wyników, jak były gorsze sezony, to lubiłam po prostu przychodzić tam na treningi i właśnie jeździć na zawody z trenerami i z tą grupą. I tak zostałam do teraz.
Czyli można powiedzieć, że to takie stało się pani nowe życie, tak?
A to na pewno, no wszystko teraz już jest pod strzelanie. Jeszcze gdzieś tam w trakcie, wiadomo, była szkoła, bo zaczęłam w podstawówce, więc wiadomo, gimnazjum, liceum i studia także zrobiłam. Więc troszeczkę dzieliłam to pomiędzy tą naukę, ale chciałam skończyć, też moi rodzice chcieli, żebym skończyła studia, więc jakoś próbowałam to połączyć. No odkąd skończyłam studia, już tak naprawdę całe moje życie to jest postawione właśnie na to strzelanie. Oczywiście robię wiele, wiele <laughs> innych rzeczy też, ale to jest jakby priorytet, to jest moja praca i to jest coś, co na razie chcę robić.
No i bardzo dobrze pani to robi.
<laughs>
Cieszymy się, że pani strzela i mam nadzieję, że będzie pani strzelała tak samo dobrze albo nawet lepiej. Każdy jakby zawód, każda praca wiąże się z tym, że trzeba wiele rzeczy poświęcać, tak? Co tutaj się poświęca?
Co trzeba jakby mieć, żeby się poświęcić temu
Mhm.
działaniu?
Myślę, że najbardziej czułam to poświęcenie właśnie gdzieś w tym okresie w liceum, bo jednak wszyscy już prawie praktycznie byli dorośli, gdzieś tam były te imprezy, były urodziny, wyjazdy, wakacje. Ja tego nie robiłam z moimi rówieśnikami, po prostu mnie nie było, nie miałam czasu.
Mhm.
Tyle osiemnastek, co ominęłam, moich najbliższych przyjaciół, co w tamtym czasie mi się wydawało, że to jest najważniejsze, a jednak jechałam na Mistrzostwa Polski czy na jakieś zawody, to wtedy bardzo to odczuwałam, że jednak jakby coś tracę, że muszę to poświęcić dla tego sportu. Teraz już myślę, całe moje życie jest do tego przystosowane. Moja rodzina wie, że to jest najważniejsze. Oni też stawiają na to, jakby oni chcą, żebym ja jednak wybierała sport.
Mhm.
Pamiętam, była taka sytuacja, że nie zaliczyłam bardzo dużo egzaminów, chyba 6 w jednym semestrze, bo właśnie bardzo mało byłam w Polsce. No i przyszłam do taty, mówię, no słuchaj tato, no nie zaliczyłam 6 egzaminów, mówię, słabo, wiadomo, jeszcze poprawki, ale mówię, no tak czuję, że ciężko będzie, nie? I on tak patrzy, mówi, no ale czemu tego nie zaliczysz, nie? Mówię, no bo jadę do Malezji na Mistrzostwa Świata Akademickie, więc będzie ciężko, daleko, ominę te terminy. On mówi, no dobra, tam jak jeden rok nie zdasz, mówię, to przeżyjemy. Mówi, ja też jeden pominąłem, nie? Ja mówię, a no to dobra, to jak ty, to ja też mogę. Więc jakby zawsze mnie cisnęli tym, żeby właśnie tą naukę skończyć i jakby starać się nie poświęcać całego życia strzelectwu, ale jak przychodziło co do czego, to jakby rozumieli, że taki jest wybór i każdy wie, że to jest jakby, to jest wiadome, wszyscy to akceptują. Też bardzo często nie mam je właśnie na urodzinach babci, na urodzinach właśnie rodziców, komuniach, nie komuniach, więc jakby to jest, myślę, takie duże poświęcenie i to dopiero się odczuwa, jak się okazuje, że na przykład nie byłam u babci pół roku i nagle przyjeżdżam do niej i mam wrażenie, że po prostu nie byłam gdzieś 10 lat u niej.
Mhm.
No i jest mi przykro, bo jednak chciałabym, żeby uczestniczyć w tym życiu rodzinnym i też ze znajomymi również, no ale bardzo wiele mnie omija, nie mogę powiedzieć, <laughs> że nie. Ale już wszyscy się z tym pogodzili, jakby wszyscy mnie wspierają w tym, co robię i nie czuję od nich żalu.
Mhm. No i pewnie śledzą, podglądają to, co robisz i...
A na pewno, na pewno. I właśnie najfajniejsze jest to, że na przykład potrafią do mnie zadzwonić, na przykład kiedyś nie było mnie na Wielkanocy, to zadzwonili do mnie na kamerce, no i ja gdzieś tam w Chinach siedziałam, w nocy chyba w łóżku, oni do mnie, o właśnie ten będziemy jajkiem się dzielić, więc jakby starają się, żebym jednak w tym była, ale nie to, że gdzieś tam wylatuję z tego. Więc to mnie bardzo cieszy, że mimo wszystko razem ze mną próbują to nadrabiać.
Mhm. Pani jedzie pierwszy raz na igrzyska, tak?
Tak, tak jest.
Ciężko było się tam dostać?
O, na pewno. <laughs> To chyba najtrudniejsza rzecz moim zdaniem. Samo zdobywanie medali już wydaje mi się łatwiejsze niż niż ta kwalifikacja, bo to jest coś, co wisi, ma się dużo szans na to. Każdy myśli tylko o tym, jak jest na tych zawodach.
Mhm.
Już dochodzi do tego, że jesteśmy na Mistrzostwach Europy i jednak jest taka presja tego, że tu nie chodzi o medal, tu chodzi o kwalifikację, nie? Więc jest to coś takiego, co jednak powoduje inne emocje, aczkolwiek jeśli chodzi o moje zdobycie kwalifikacji, to wejście do finału rzeczywiście było ciężkie.
No tak.
Ten rok był ciężki pod względem przygotowań do tego startu, bo nie był idealny, nie byłam faworytką na pewno, więc jak już była ta konkurencja, strzeliłam swoje, pokazałam, że potrafię, to ten finał już mi przyszedł dużo łatwiej.
Mhm.
Już byłam taka, umiesz to, jesteś na swojej strzelnicy we Wrocławiu, swojej, w cudzysłowie oczywiście, bo tutaj po prostu dużo trenujemy. Więc możesz robić dalej to, co umiesz, to, co kochasz i po prostu strzelaj, nie? I ta kłota to było po prostu to wszystko, bo się to wszystko dobrze zgrało, wszystko się połączyło. I ja, i to, że byli bliscy, i to, że byłam właśnie w miejscu na strzelnicy, którą lubię. I szczerze powiedziawszy, ja nawet w trakcie tego finału nie śledziłam, czy ja jestem blisko kłoty, czy daleko kłoty. Bardziej myślałam o tym, żeby strzelać, bo to lubię i mi się dobrze strzelało, wszystko było dobrze, fajnie, dychy wchodziły, więc jakby tego się trzymałam.
To jest taka duża radość, jak się dychy strzela?
Tak. Tylko to trzeba tak w sobie jakby spłaszczyć, że się cieszyć tak jakby, że dobrze wszystko wychodzi, że to tak powinno być, bo tak to powinno płynąć właśnie, że te dychy wchodzą, że przychodzą z łatwością.
Mhm.
Przynajmniej ja tak lubię, jak to wygląda. I że to nie jest mordęga, że tam nie trzeba zostawić wszystkiego na tym stanowisku, tylko że jednak tak, że to jest lekkie, że ja to umiem i to robię i są tego konsekwencje.
Odkładać, nie? Czy może ma Pani jakieś wzorce, które Pani naśladuje, które Panią inspirują do tego, co Pani robi? No coś, co kogoś, kto właśnie jest takim patronem w Pani działaniu.
Mhm. Myślę, że przez całe życie wiele było takich osób, każdy coś wnosił swojego. Myślę, że całą miłością do strzelectwa to właśnie mój pierwszy trener, trener Szmajs, po prostu mnie zaraził. On tak jak on mówił o strzelaniu, było widać, że on kocha ten sport i to przychodziło na dzieciaki samowolnie. Ale teraz tak sobie myślę na ten moment, to no, wszystko, co mnie rodzice nauczyli, to widzę teraz, że jakby przekładam to na to. Zawsze mnie pchali, żeby robić, żeby się z tego cieszyć. Nawet jak coś nie wychodzi, to oni zawsze jednak byli tacy, okej, no nie wychodzi, ale róbmy. Róbmy coś, żeby robić, bo życie bez robienia będzie po prostu smutne. I myślę, że to bardzo od nich wzięłam i lubię takie podejście, że nie musimy być idealni, nie musimy robić tego najlepiej na świecie, nie musimy tego robić profesjonalnie, ale róbmy i się cieszmy z tego, że możemy i to robimy.
Więc to myślę bardzo dużo mi dało. Mój chłopak też jest sportowcem, ścigał się w wyścigach samochodowych, więc bardzo dużo od niego czerpię takich sportowych rzeczy. To jest całkowicie inny sport, ale mimo wszystko sporty między sobą są bardzo podobne. Wszystkie, łączy się wiele kwestii, więc dzięki temu, że razem z nim mogłam przeżywać jakby jego emocje, to też mogłam na siebie je potem przenieść, bo czasem przed sobą się nie chcemy przyznać, nie chcemy się zdiagnozować sami, a jednak jak widzimy to u kogoś, to potem jednak trochę jednak łatwiej jest u siebie to dostrzec i gdzieś tam modyfikować, czy wprowadzać jakieś zmiany.
Mhm.
Więc myślę, że ten drugi sport, w którym byłam też od środka, bardzo mi też pomógł. W tym momencie też pomaga mi bardzo Sylwia Bogacka. Ona także w klubie pomaga i ja ze względu na to, że nie mam obecnie trenera, mój trener już nie jest trenerem w klubie, to bardzo często ona mi pomaga. Jak już mam taki moment, że jestem w impasie, już nie wiem, co mam zrobić, nie za bardzo widzę furtki, w którą stronę, jak rozwiązać problem, to dzwonię do niej i ona zawsze coś takiego mi powie, coś takiego mi opowie, czy nawet zwróci mi uwagę na jakieś naprawdę niewielkie rzeczy w tym naszym strzelaniu, co nagle rozjaśniają wszystko i wystarczy jedno słowo, a ona po prostu wie, jak to jest, ona czuje to wszystko, ona to wszystko czuła miliard razy, więc dokładnie, więc ona od razu wie, o co mi chodzi, jakby ja nie muszę jej tłumaczyć, nie muszę jej opisywać sytuacji.
No ona trochę wcześniej to przeżyła, tak?
Ona też zna tych ludzi, co są w strzelectwie, to też moim zdaniem wiele zmienia, że ja nie muszę jej tłumaczyć, że taka była sytuacja. Ona mówi, a no to wiem, to weź może taka, bo tak, nie? Więc to jest fajne. Cieszę się, że właśnie mam kogoś, kogo nie muszę wtajemniczać najpierw w całą tą naszą magię strzelectwa. Więc tak myślę, że właśnie na ten moment są właśnie moi bliscy i Sylwia mi pomaga tak właśnie już bardzo strzelecko.
Mhm. Powiedziała Pani, że pewne rzeczy pomagają, pewne rzeczy przeszkadzają. To chciałem zapytać, czy na przykład widownia w trakcie finału czy konkurencji no, potrafi pomóc, zaszkodzić? Jak to w Pani wypadku?
Myślę, że to zależy. Miałam takie starty, wiadomo, że mega mnie spalała widownia i mi nie szło, i oklaski, ale widzę, że z biegiem czasu zaczynam to jakoś inaczej sobie przeinterpretowywać. Bardziej umiem to odwrócić, że im głośniej oni krzyczą, tym ja coraz bardziej się uspokajam i wiem, co mam robić, więc jest mi na pewno dużo prościej. A na pewno z finału na Igrzyskach Europejskich to mnie niosła widownia. Wiedziałam, że tam są moi ludzie, że to moi trenerzy, zawodnicy inni.
No, Pani strzelnica w końcu też.
No dokładnie, więc to było super, że ja wiedziałam, że oni krzyczą i mi kibicują i to czułam, mimo że ich nie widziałam tak naprawdę. I mnie to naprawdę niosło. Tak naprawdę myślę, że może z raz czy dwa razy popatrzyłam na tarczę w finale, bo ja po prostu słyszałam, jak oni się cieszą. Ja wiedziałam, że ja strzelam w środek.
Mhm.
Też dobrze się czułam, jakby odrzut był dobry, wszystko technicznie było dobrze. W sensie oni się cieszyli, to ja wiedziałam, że jest dycha i tyle mi starczało. Więc to był bardzo fajny finał, na pewno będę go wspominać do końca życia.
Czy no jakoś nasi widzowie Kibice mogliby Pani dopomóc, nie wiem, wysłać jakieś dobre myśli w trakcie, czy dobre słowa, coś takiego.
No jak najbardziej. No myślę, że każdy sportowiec po prostu chce, żeby pomimo, nieważne tego, co się dzieje, jakie będą wyniki, żeby po prostu wiedzieć, że są fani, że ludzie doceniają to, co robimy. Oni nie muszą doceniać nas jako ludzi czy coś, ale żeby po prostu pamiętać, że robimy to i może to wychodzić z różnym skutkiem, ale najważniejsze jest to, że jednak trzeba pamiętać, że dostaliśmy się na te igrzyska. To nie jest tak, że się dostaje bilety za darmo do Paryża, więc czy w ogóle na igrzyska. Więc po prostu wspierajmy się, niezależnie od tego, jakie są te wyniki, bo nigdy nie wiemy, kto jaką drogę przeszedł. Niektórym było bardzo ciężko, niektórym było bardzo lekko. A komentowanie przez kogoś, kto nigdy nie był w drugiej skórze, bo nie oszukujmy się, nie znamy siebie nawzajem. Większość kibiców nie zna zawodników, którym kibicuje, więc po prostu oceniajmy to, jakie jest show, oceniajmy to, jaki jest poziom sportowy, oceniajmy to, że jednak dostaliśmy się tam i będziemy startować i reprezentować Polskę. I cieszmy się z tym po prostu razem.
Słyszeli Państwo, wspierajmy naszych sportowców, wspierajmy Panią Natalię. Bardzo gratuluję kwoty, życzę sukcesów, a szczególnie na igrzyskach.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.